Dzień dobry. <laughs> Paczka z Temu przyszła. Będziemy sobie ją wyciągać. O, właśnie o to mi chodziło. To jest do komputera. To też jest do komputera. A jest Duster. Zajebista rzecz podobno jest. O, tam Gamon już się interesuje. Co? O, widzicie go? <laughs> Ją znaczy się. No, a tutaj dostałam taki breloczek ze, ze szczurem. Bo ja jestem szczurzynka, szczuromaniaczka i to tylko. <laughs> Także o, taki. Malutki, bo malutki. O, ze szczurkiem. Dobra. A to do komputera. Takie pędzelki, żeby kurde ga-, gamonia wyczyścić. No i to. Do klimatyzacji, do komputera, co tam jeszcze? Taki przenośny odkurzacz, można to rzec. O! Fajna miotełka, znaczy ta szczotka. No dobrze, przyda się, bo będziemy czyścić komputer. Kabel, końcówki, jedna końcówka, grubsza końcówka i najgrubsza końcówka. Kurde w dupę! Gdzie lecisz? O. Jedna. To się wkłada w jedno i to takie malutka, nie? Dobra, żeby nie pogubić. No i mamy same ciałko. O cholera, jeszcze jedna? O. Hehe. Dobra, jeszcze jedna, największa chyba. O. Dobra. Otwieramy ciałko. YouTube to nie jest nic poważnego. To jest tylko Air Duster. Press power button for three seconds to turn on the products. Ale on jest chyba rozładowany, coś mi się wydaje. Ale zaraz zobaczymy. Zaraz go testujemy, moment. No tak, to będzie tu. O. Trzyma się, trzyma się. A, daje radę, nawet ma ten, światełko.
Mocny. I mocniejszy, za trzy, dobra. The power low is battery, please fully charge it before we use. Znaczy ja go muszę naładować najpierw. No. Dobra, tak tylko do filmu chciałam. Ja go i tak muszę naładować, bo widać, że on jest dużo, dużo przeszedł. Dobra. Będzie tyle. Instrukcja oczywiście po chińsku. Xing xiang xiong, nic z tego nie rozumiem. <laughs> Bez kitu. Dobra. Jest coś po polszy? Czy nie ma po polszy? O! Coś mówiło po polszy. Jest. Temperatura pracy. Zasilacz dwa ampery, pięć voltów. Ui, to, to, to. U S B Nuta. Nuta, nie nota, tylko nuta. Cześć gamo, co tam? A biegają sobie, bo nie będę ich przecież zamykać. A, czyli musi być pod kablem. Mhm. Kurwa, ale przetłumaczone niech was. Nuta, znowu nuta. Kurwa, widać, że Google tłumacz, no nie? <laughs> Znowu sypiesz tym piaskiem. Dobra, no to będzie tyle. Gamoń mój idzie. Także co, ja się z wami żegnam i widzimy się na Stalkerach. Pa, pa.